Witam Państwa serdecznie. Witam przedstawicieli mediów tarnobrzeskich. Dziękuję, żeście Państwo zechcieli skorzystać z naszego zaproszenia. Pragnę Państwa poinformować, że Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa wkracza w kolejny jakiś etap, a mianowicie 21 grudnia 2012 roku Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa otrzymała koncesję numer 508/2012, podpisaną przez Jana Dworaka, przewodniczącego Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji, której to koncesji otrzymujemy zgodę na rozpowszechnianie w sieci telewizji telekomunikacyjnej programu telewizyjnego pod nazwą Telewizja Lokalna. Dlaczego telewizja lokalna? Telewizja lokalna dlatego, mianowicie wracając wstecz pamięcią przed laty, gdy starałem się pozyskiwać kolejne rynki, kolejnych odbiorców dla miejskiej telewizji Tarnobrzeg, spotykałem się z pewnym problemem, pewnym dyskomfortem burmistrzów, wójtów czy samorządów otaczających nas gmin. Dlaczego Tarnobrzeska, może jakaś inna nazwa? W związku z powyższym, żeby nie urażać nikogo, przyjęliśmy taką nazwę Telewizja Lokalna. Również z tego powodu, że ta telewizja będzie docierać do okolicznych gmin w okolicach Tarnobrzega, gdzie nasi mieszkańcy pracują, żyją, chodzą do szkół. Będziemy docierać do, nawiązaliśmy współpracę z gminą Sandomierz, Grębów, Nowa Dęba, Baranów Sandomierski. Wystąpiliśmy również do gminy Tarnobrzeg oraz będziemy starać się rozmawiać również z gminą Gorzyce. Będziemy na początku docierać do 15 tysięcy mieszkań, domów. Korzystając z sieci telewizji kablowej Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, mam nadzieję również, że Spółdzielnia Siarkowiec skorzysta z naszej oferty programowej i również podpisze z nami stosowne porozumienia. Proszę Państwa, telewizja będzie mieścić się w tym budynku. Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa produkcję programu zleciła firmie Wideo Studio Wojmar, panu Wojtkowi Koziołowi. Myślę, że wszyscy go znamy i on ze swoją załogą będzie odpowiadał za program, za produkcję, emisję programu.
Przygotowując się do emisji tego programu, wystosowaliśmy zaproszenie, pismo do wszystkich parlamentarzystów naszego województwa, posłów, pani senator oraz do eurodeputowanych, oferując współpracę, oferując chęć spotykania się i rozmawiania o różnego rodzaju problemach, o tym, co się dzieje w Polsce, a nawet i poza jego granicami. Proszę Państwa, również nawiązaliśmy współpracę ze starostwem powiatowym powiatu tarnobrzeskiego i myślę, że ta współpraca będzie się układała nam bardzo dobrze. O czym będzie program? Program będzie skierowany do mieszkańców okolicznych gmin, również i drogą internetową. I będzie on przede wszystkim, będzie to program informacyjny, program publicystyczny. Będziemy chcieli zapraszać tu ciekawe osoby, które wpływają na to, co się dzieje w tej naszej małej ojczyźnie. Będziemy jakieś organizować debaty, spotkania, wywiady z tymi ciekawymi osobami. Chcemy nawiązać współpracę, zresztą takowe pisma stosowne idą do Państwa, do dziennikarzy. Chcemy nawiązać współpracę z młodzieżą szkół średnich, żeby umożliwić im produkcję również programów w ramach działającej telewizji lokalnej. Będą programy sportowe, kulturalne, programy związane z historią naszego regionu. Myślę, że ten cały program, który będzie do mieszkańców docierał, będzie ciekawy. Będziemy w to wkładać masę serca, maksimum serca i myślę, że ku zadowoleniu mieszkańców. Jesteśmy przekonani, że to, co tworzymy, będzie to telewizja rzetelna i na wysokim poziomie technicznym. Myślę, że mieszkańcy będą zadowoleni, a tym pilotem zdecydują, czy warto oglądać, czy też nie. Zapraszam wszystkich Państwa do oglądania, do współpracy, do korzystania z tego, co będziemy Państwu proponować.
Kiedy rusza telewizja?
A, właśnie. Pierwsza emisja będzie w piątek, 1 lutego. Pierwszy program będzie około godzina 15 minut i co tydzień, tak jak i poprzednio, co piątek będziemy emitować nowy program, natomiast codziennie będzie powtórka, tak jak to było przed laty, czy jest w miejskiej telewizji.
Co z mieszkańcami zasobów spółdzielni Siarkowiec na przykład? Czy
Ja mówiłem, że taka oferta, jesteśmy po rozmowach i taka oferta zostanie skierowana również do zarządu Spółdzielni Mieszkaniowej Siarkowiec. Rozmowy będziemy prowadzić z dyrekcją zasobów komunalnych w Nowej Dębie, bo tam jest współwłasność. Też również będziemy prowadzić z operatorem telewizji w Gorzycach. Rozmawialiśmy ze Spółdzielnią Mieszkaniową w Sandomierzu, także wszyscy, którym złożyliśmy, bo osobiście uczestniczyłem w tych rozmowach, wszyscy z wielką radością przyjęli ofertę. Natomiast konkrety będą, jak to mówią, jutro.
Panie prezesie, bardzo ja się osobiście cieszę, że bo piękna to nazwa, telewizja lokalna, brak mieszkańcom było tego, szczególnie Tarnobrzeżanom z Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Pięknie się to nazywa. I czy ta telewizja nie będzie uzależniona tak, jak było przedtem? Bo pan, z tego, co pan jest znany, pan nie dzieli na prawicę, na lewicę. Idzie pan prostą zawsze drogą i może dlatego czasami ktoś pana nie lubi, ale ja tutaj gratuluję tego posunięcia, bo myśmy oczekiwali. Ja mieszkańcom tłumaczyłem, że niedługo już będzie telewizja, tylko nie wiedziałem, jak się będzie nazywać. I chciałem zapytać, czy również będą transmisje z posiedzenia Rady Miasta.
Państwa znacie mnie, nie mam tak zwanego parcia na szkło, czy lansowaniem, nie zajmuję się lansowaniem swojej osoby i myślę, że nie będę częstym gościem przed kamerami. Jeśli będę miał coś do powiedzenia ważnego, istotnego, to oczywiście tak. Natomiast nie jest celem moim zajmowanie mieszkańców swoją osobą i myślę, że będzie to program o problemach miasta. Będzie też i program, jak nie powiedziałem, może program interwencyjny. Natomiast jeżeli wracając do sesji Rady Miasta były no, bardzo, bardzo, mieszkańcy oglądali programy z sesji. Myślę, że troszkę będziemy inaczej ten program pokazywać. Myślę, że w kwestii, bo no, szkoda czasu na wysłuchiwanie.
Skrócony.
Zresztą formę przekazu z sesji jakąś tutaj pan Wojtek Kozioł wspólnie z nami przyjmie. Na pewno do mieszkańców relacja z sesji Rady Miasta będzie przekazywana
Bardzo panu dziękuję, bardzo się z tego cieszę.
Właścicielem, można?
Jeszcze nie skończyłem, pani redaktor, bardzo przepraszam.
Już? Przepraszam ja.
I panie zacny prezesie, chciałem jeszcze powiedzieć, że jest bardzo gro ludzi tutaj coś robią, coś wspaniałego dla Tarnobrzega. I te właśnie to ci tacy ludzie zostali jakby, wie pan, nie mają układów, nie mogli się przebić do poprzedniej telewizji i myślę, że to wy też. Broń Boże, tu nie chodzi o mnie, bo ja <clears throat> wiecie, jakim jestem, wiecie, co robicie. Tylko jest gro ludzi takich wspaniałych, którzy robią dużo dla Tarnobrzega, a nie są po prostu doceniani, nie są pokazywani, no tylko przez układy, bo to wiadomo, była telewizja przed tym układowa. Ja tego słowa się nie boję mówić, lub mówię to świadomie i dlatego myślę, że tych ludzi również będziecie pokazywać. Dziękuję bardzo.
Ja, proszę Państwa, tak jak tutaj wcześniej mówiłem, poza zaproszeniem do współpracy parlamentarzystów, gminy, samorządy okoliczne, wystosowaliśmy pismo. No, mam nadzieję, że dotrzemy do każdej instytucji, do każdego podmiotu działającego w Tarnobrzegu. No, jeśli kogoś ominiemy, nie dotrzemy, to nie świadczy o tym, że my nie chcemy współpracować. Każdy ma prawo, po to dziś jest ta konferencja. Zapraszamy naprawdę wszystkie osoby, które chcą coś robić, chcą coś powiedzieć. Także jesteśmy otwarci na współpracę, niezależnie od, jak to się mówi, poglądów politycznych. Wszystkich szersze tutaj zapraszamy.
Właścicielem tej stacji jest Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa, prawda?
Tak, właściciel.
Jakie będą źródła finansowania tej działalności telewizji?
No jest kilka źródeł finansowania. Pierwszym jest to w opłacie za abonament, powiedzmy, odbiorca telewizji z Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej płaci i w ramach tej odpłaty, którą kiedyś wnosił, jest tworzona ta telewizja. Budżet na dzisiaj jest on 1/3 tego, co ma budżet telewizji miejskiej. Natomiast pozostałe to dochody, które pozwolą nam uatrakcyjnić program. To nie, my nastawiamy się poprzez współpracę z gminami, z instytucjami, nie na to, żeby na tym zarabiać. Wszystkie pieniądze, które powiedzmy gdzieś w jakiś sposób zarobimy, będą przeznaczane na uatrakcyjnienie programu, który będziemy kierować do naszych mieszkańców.
Towi?
Ja Państwu mówiłem, że właścicielem telewizji, czy tego programu jest Tarnobrzeska Spółdzielnia, natomiast produkcję tego programu zleciliśmy firmie zewnętrznej i prezes Tarnobrzeskiej Spółdzielni Mieszkaniowej nie będzie kadrowym w tejże firmie. Pan Wojtek Kozieł, odpowiadając za ten program i za to przecież mu płacimy, nie będę wpływał na to, kogo zatrudnia.
Rozumiem.
Jest to jego decyzja i z kim będzie chciał współpracować. Zapraszamy wszystkich.
I ostatnie pytanie, czy ta stacja będzie alternatywą do funkcjonującej, istniejącej już telewizji miejskiej Tarnobrzeg?
No, w jakimś stopniu na pewno, przy czym ja zawsze kieruję się takim poglądem, że dla mnie jest ważne wykonywanie swoich obowiązków w sposób rzetelny, nie oglądając się na kogoś z zewnątrz, jak się zachowuje, jak ktoś pracuje. Chcemy być najlepsi, w związku z tym mam nadzieję, że za jakiś okres czasu, jak spotkamy się, powiecie, że nie jest najgorzej. To będzie dla mnie wielką radością, jeśli tak ktoś z mieszkańców powie.
Czy to był duży koszt dla mieszkańców, dla spółdzielni powstanie takiej telewizji?
Stworzenie, znaczy studio, to jak Państwo widzicie, nic się nie zmieniło poza dosprzętowieniem. Korzystamy ze współpracy z panem Wojtkiem Koziołem, jeśli chodzi o część sprzętu, część zakupiliśmy w ramach oszczędności przez ten okres czasu, kiedy nie ponosiliśmy kosztów związanych z płaceniem za odbiór programu Miejskiej Telewizji Tarnobrzeg. Zresztą o tym mówiłem głośno. No ale cały czas będziemy starać się podnosić jakość sprzętu, ponieważ uważamy, że na tym nie można oszczędzać, ponieważ kupowanie kiepskiego sprzętu jest to marnowanie pieniędzy, także bez przesady, ale wysokiej klasy, wysokiej jakości sprzęt. Jak Państwo widzicie, jeśli chodzi o oświetlenie i sprzęt, który tam jest poza oknem, jest już, funkcjonuje. Myślę, że w piątek zobaczymy, jak to będzie funkcjonować.
Czy nie boicie się, że mieszkańcy, mając teraz do dyspozycji dwie telewizje, że będą oglądać ten sam program? Te same... Bo w tym mieście jednak trudno coś nowego znaleźć.
No, na dzień dzisiejszy to w zasobach spółdzielni Siarkowiec funkcjonuje Miejska Telewizja Tarnobrzeg. U nas nie ma żadnej. W związku z tym dla nas oni są w pewnym sensie konkurencją. Nie boję się tego. Myślę, że będziemy lepsi, a na pewno będziemy lepsi. A ten pilot, o którym mówiłem, zdecyduje o tym, czy będą oglądać, czy nie.
Czy Tarnobrzeska Spółdzielnia Mieszkaniowa posiada nadal udziały w telewizji miejskiej Tarnobrzeg?
Myśmy nigdy nie posiadali, choć tak stosowne decyzje były.
Nie? Nie?
No tak się zdarzyło. Myślę, że dobrze zdarzyło się, jak się zdarzyło, że nie jesteśmy udziałowcem. Jest Spółdzielnia Siarkowiec, jest jakimś minimalnym.
Mhm. Tak się mówiło, tak.
No bo były takie rozmowy.
Od lat się toczyły. Tarnobrzeska Spółdzielnia ma wszelkie niezbędne dokumenty, aby być udział, ale uważam, że nie ma potrzeby.
Mhm.
Czy strona www będzie?
Będzie. Tak, tak. Chcę Państwa poinformować, no, że startujemy. Chcemy również, żeby był to ten program emitowany internetowo, żeby odbierali mieszkańcy, nawet ci, którzy nie mają telewizji kablowej, powiedzmy. Także no, dajcie nam Państwo trochę czasu. Trwało to długo, bo trafiliśmy, jeśli tak jeszcze dodatkowo, jeśli chodzi o tą koncesję, na czas, kiedy złożyliśmy dokumenty niezbędne, przestała obowiązywać ustawa. Czekaliśmy na nowelizację ustawy i tak to zrobiono dość błyskawicznie. Myślę, że byśmy uruchomili telewizję już przynajmniej ze 2-3 miesiące temu. No ale musieliśmy czekać. 21 grudnia pan Dworak podpisał. Myśmy otrzymali to 10 stycznia, także praktycznie w ciągu 2 tygodni, co nie znaczy, że wcześniej, mając informację, że nie ma żadnych przeciwwskazań, jeśli chodzi o uruchomienie telewizji, nie pracowaliśmy, no, samo wnętrze, sprzęt, bo to jednak trochę czasu i pracy kosztowało, że te prace były cały czas prowadzone.
To o której godzinie w piątek wcisnąć stosowny guzik na pilocie?
17:15, jak Teleexpress.
I który kanał? Już
No telewizję ten.
Tam gdzie był program telewizji. Moja wiedza też jest nie do końca taka precyzyjna, jeśli chodzi o techniczne kwestie programowe, tym będzie się Wojtek zajmował, także odsyłam go do...
No właśnie. O linię programową.
Znaczy, może dużo czasu poświęciliśmy na dyskusję, jak ja bym to widział, jak widzę, jak rozmawiam z mieszkańcami, bo dużo ostatnio rozmawiałem na ten temat. No chciałbym, żeby tak się wstrzelić w te oczekiwania, no. Co nie znaczy, że będziemy to w jakiś sposób w trakcie produkcji tego programu modyfikować, ale myślę, że będziemy starać się tutaj zapraszać ciekawe osoby. Ostatnio byliśmy w Sejmie, dzisiaj mieliśmy marszałka Wenderlicha, no także jakieś tam nasze działania, które również i my będziemy gdzieś tam organizować, żeby tych ludzi i zapraszać tutaj i będziecie wy jako dziennikarze mieli możliwość przepytywania tutaj posłów, senatorów czy eurodeputowanych, na pewno tutaj będą. Wysłałem do nich pisma i nie ukrywam, że jest ogromne zainteresowanie tym programem. No, cieszę się, cieszę się.
A w przekazywaniu informacji czy wydarzeń informacyjnych na jaką dozę obiektywizmu będzie można liczyć?
Stuprocentową, stuprocentową.
Procentowo jakby.
<laughs> Nie, no słuchajcie Państwo, myślę, że tak jak powiedziałem na początku, za jakiś czas Państwo powiecie, że to, co powiedziałem dzisiaj, tak będzie. W każdym razie będziemy wkładać w to maksimum serca. Wierzę w to, co mówię, także.
Zapraszam do współpracy, do wytykania nam jakichś błędów po to, żeby było lepiej. Oczekujemy tego.
No bardzo jestem ciekawa, czy pana prezesa będzie wolno skrytykować.
Chcemy. No ale to nieraz miałaś taką możliwość i nieraz rozmawialiśmy. Nie, no. Mam nadzieję, że nie będzie takiej...
Z przymrużeniem oka.
Nie, no Boże, no, ja nigdy nie uważałem, że jestem idealny. Zresztą z wami mam tu nieraz i jakieś mieliśmy ostre spotkania, ale skoro do dzisiaj w jakiś sposób układamy sobie te relacje, mam nadzieję, że te relacje będą pozytywne. No chciałbym, żeby ta informacja rzeczywiście była rzetelna, nie przeginana w jedną czy w drugą stronę. Choć mówię, sami wiecie, że prowadzicie również te programy, stojąc dzisiaj po tej drugiej stronie, patrząc na mnie, i też nie zawsze ten obiektywizm jest, no bo też człowiek ma jakieś swoje spojrzenie na daną sprawę, no i jednak to, jak patrzę na daną sprawę, czy jak patrzę na konkretną osobę, też powoduje, że to, jak ja później, to powiedzmy ten program czy wywiad prowadzę, też jest on albo w tą stronę, albo w tą stronę. Także tutaj mam nadzieję, że Wojtek i wszyscy współpracujący osoby, a nie wiem, kto tu jeszcze będzie poza panią.
No właśnie można podać te osoby, które tworzą trzon, tak?
To już proszę się z panem Wojtkiem w kwestiach programowych, jakichś spotkań i tak dalej. Bardzo proszę. Moja rola na dziś myślę, że się kończy, poza krytycznym patrzeniem na to, co się będzie działo. I to, co tutaj Wanda Pawełek mówiła, właśnie tak będę patrzył. Chciałbym, żeby to, co powiedziałem, było od początku do końca.
Panie prezesie, ja jeszcze zapytam, bo ja rozmawiałem z panem, bo będziemy jechać, myślę, że gdzieś pod koniec marca do pani prezydentowej RP wręczyć Złote Serce, jak również Rzecznikowi Praw Dziecka.
Proszę bardzo.
I w ten czas możemy liczyć, bo tam jadą dzieci, 20 dzieci będziemy zapraszać z różnych szkół. Czy telewizja z nami pojedzie?
Panie radny, otrzymał ode mnie pan odpowiedź.
Już kiedyś, ale publicznie pana pytam teraz o informację.
Bardzo proszę, tak jak powiedziałem, jechałem do Sejmu pierwszy raz w życiu. Pan Wojtek ze mną wspólnie uczestniczyliśmy. Chcieliśmy troszkę mieszkańcom pokazać, jak to wygląda troszkę od kulisów, tak? Parę osób przepytaliśmy tam. No, myślę, że też jakiś ciekawy program będzie przekazany, bo dopiero będzie przekazywany. Jeszcze powiem jeszcze jedno. Proszę Państwa, produkcją programu pan Wojtek zajmuje się już parę ładnych tygodni, ale nie tygodni.
Ma doświadczenie właśnie, szkoda, żeby taki człowiek.
W związku z tym będziemy ten program, który będziemy emitować, będzie jak to się uzupełniony programem, które może już nie są aktualne, ale chcemy pokazać to, co się działo przez ostatnie tygodnie w mieście, no bo działo się, nie było możliwości póki co przekazywać. Także Proszę cierpliwie na to, czy jak to się mówi, z jakąś taką dozą pobłażliwości spojrzeć, bo będziemy chcieli to przekazać. Natomiast później będzie to wszystko już aktualne.
Czy pana prezydenta kiedyś zaprosicie tutaj?
Ale rzeczywiście, proszę Państwa, tak jak powiedziałem, wysłałem do wszystkich.
Obecnego?
Tylko musi być wola każdej, nikogo nie mogę zmusić. Wysłałem do wszystkich wójtów, burmistrzów, czy też prezydenta Tarnobrzega z ofertą współpracy. Identyczne pismo tej samej treści. Także jest możliwość. Powiem tak, na 100% będzie zaproszony. Będziecie Państwo mieli możliwość go przepytywać. Zresztą myślę, że przekonacie się niedługo o tym, że tak faktycznie było.
Zresztą powiem panu, że znam pana już parę lat, Tomciu kochany, ale ty nie znasz fałszu i obłudy i to sobie cenię.
No ale to...
I ty wolisz gorzką prawdę jak złote cygaństwo. A to nie cukrowanie jest, bo kłóciliśmy się różnie, nieraz było, ale się szanujemy i ręce sobie podajemy i tak powinno być.
No tak, taką mam naturę. Ale to zostawmy, Dzisiaj mamy ważny dzień, myślę, że dla mieszkańców.
Tak jest. Bardzo ważne. Dla mieszkańców szczególnie.
Ja się cieszę, że dobrnęliśmy do tej mety, czy do miejsca, gdzie będziemy startować może. I mam nadzieję, że za jakiś czas powiecie, że no, nawet nie najgorzej.
Ta decyzja taka była trudna do podjęcia, czy to tak dojrzewało w Tarnobrzegu, warto by było zainwestować we własną telewizję?
W momencie, jak sobie myślałem, jakie możecie zadać mi pytania, to mówię, że na takie pytanie odpowiem w ten sposób, że nie wracajmy do tego, co było, myślimy o tym, co jest. Nie była to nasza decyzja, powiem, jakoś się nie układała współpraca. Nie chcę jączyć, jak druga strona jączy. Po prostu uważam, że może i lepiej się stało, jak się stało. Także będzie to bardziej takie normalne. Ja oświadczam Państwu, będę ingerował tylko, jeśli chodzi o jakość, rzetelność, a nie będę się wtrącał kto i... No oczywiście no będę miał, że mam możliwość kogoś zaprosić, to z wielką radością poświęcę czas i nawet pojadę, tak jak tutaj radny mówi, że jest taka będzie możliwość. Chętnie pan Wojtek pojedzie do Warszawy, czy gdziekolwiek, gdzie będzie można ciekawą informację dla naszych mieszkańców przekazać. Natomiast myślę, że ci, którzy podjęli decyzję w jakimś stopniu, umożliwiając nam dobrnięcie do tego dzisiejszego dnia, podjęli błędną decyzję, pochopną, abym tak użył słowa głupią. No ale to nie ja za nią odpowiadam, w związku z tym myślę, że źle się stało, jak się stało, ale z drugiej strony dobrze się stało, jak się stało. I zostawmy to historykom, a myślmy o tym, co będzie jutro. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Macie coś jeszcze?
Dziękujemy.
Miło nam było.
Życzymy wytrwałości i powodzenia.
Zapraszam naprawdę szczerze.